I przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch i dał im władzę nad duchami nieczystymi. I przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie, ale obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch tunik. I mówi do nich: gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakim miejscu was nie przyjmą i nie będą słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. I wychodząc wzywali do nawrócenia i wyrzucali wiele demonów i wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną. Ewangelia Marka, rozdział 6, od wersetu 7 do 13. Czytanie Ewangelii na 15. niedzielę zwykłą, rok B. W tym fragmencie Ewangelii Pan Jezus posyła uczniów na misję, dając im różne wskazania. Pierwsze dotyczą tego, czego nie mogą wziąć i tego, czego mogą wziąć, czyli rzeczy materialnych. W drugiej części dotyczą tego, jak mają się zachować w stosunku do tych, którzy ich przyjmą, jak i tych, którzy ich nie przyjmą. Na początku wspomniane jest, że Pan Jezus dał im władzę nad duchami nieczystymi. Ta władza ukazuje się w tym, że wyrzucali wiele duchów i wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Pragnę teraz, abyśmy zobaczyli kontekst biblijny, ponieważ tą scenę mamy również w innych Ewangeliach Marka i Łukasza. Takie małe porównanie synoptyczne. W Ewangelii Mateusza oczywiście opis jest o wiele dłuższy, już sama część wprowadzająca zawiera dużo więcej szczegółów niż u Marka, zarówno Łukasza, bowiem opisy u Marka i Łukasza są w zasadzie bardzo podobne. Zasadnicza różnica dotyczy, że w pozostałych Ewangeliach Mateusza i Łukasza w zasadzie nie mogą nic sobą wziąć. U Mateusza czytamy, jest to zakolorowane w tle na niebiesko. Nie bierzcie na drogę torby ani dwóch tunik, ani sandałów, ani laski. Wart bowiem jest robotnik swej strawy. Łukasza mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy, nie miejcie też dwie tuniki. U Marka natomiast mamy właśnie podkreślone, że nie mogą wziąć wielu rzeczy, ale mogą wziąć laskę i mają być obuci w sandały. Laska i sandały, które mogli wziąć apostołowie według opisu Marka, rozróżnia to w stosunku do opisu Mateusza i Łukasza. I te dwa elementy, sandały i laska, znajdujemy również w nakazie, w jaki sposób miała być spożywana Pascha Izraelitów przed wyjściem z Egiptu.
Czytamy to w Księdze Wyjścia w rozdziale 12, wersecie 11. Tak zaś spożywać go będziecie. Biodra wasze będą przepasane, sandały na waszych nogach i laska w naszym ręku. Spożywać będziecie pośpiesznie, gdyż jest to Pascha na cześć Pana. Moglibyśmy się również odwołać do opisu gotowości do walki duchowej w liście do Efezjan w rozdziale 6. W końcu bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali przeciwstawić się i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze i oblógłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę. Miejcie, dzięki której zdołacie zgasić wszelkie rozszerzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu, nad tym właśnie czuwajcie z całą usilnością i proście za wszystkich świętych i za mnie, aby dane mi było słowo, gdy usta moje otworzę dla jawnego i swobodnego głoszenia tajemnicy Ewangelii, dla której sprawuję poselstwo jako więzień, abym jawnie ją wypowiedział, tak jak winienem. Widząc, że u Marka apostołowie mogli wziąć właśnie laskę i sandały, dlatego możemy to przeczytać z perspektywy porównania z Księgą Wyjścia, że teraz Pan Jezus posyła apostołów, dając im władzę nad duchami nieczystymi, i apostołowie mają wyjść z niewoli, tak jak naród żydowski miał wyjść z niewoli, apostołowie również mają wyjść z niewoli, z tego wszystkiego, co mogłoby ich zniewolić podczas tej misji, czyli porzucić wszystkie rzeczy materialne, a tym, co ma ich rozróżniać, ma być właśnie laska i sandały, czyli ta postawa pełnej gotowości, aby teraz mogli pójść gdziekolwiek ich Pan pośle, do miejsc nieznanych. Dlatego też Pan Jezus zapowiada, że w jednych miejscach ich przyjmą, a w innych miejscach ich nie przyjmą. I także odnosząc do tej walki duchowej, którą przeczytałem przed chwilą z listu świętego Pawła do Efezjan, tu ten element również możemy dostrzec, gdyż daje władzę nad duchami złymi. Dlatego tak jak mają być obuci, mają być przepasani, Mają być pełni gotowości, aby teraz toczyć tę walkę duchową. Pierwsi najpierw wyzwoleni sami z jakiejkolwiek zależności od złego, z kolei oni teraz będą mogli wyzwalać innych z jakichkolwiek przywiązań do złego. Dlatego też w ostatnim wersecie czytamy, że wyrzucali wiele demonów i wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Że te wyrzucanie wielu demonów łączy się też bardzo ściśle z uzdrowieniami. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.